Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Co jest lżejsze, łatwiejsze w tym zestawie? Powiedzieć, zostają ci odpuszczone grzechy, czy powiedzieć, weź swoje łoże i idź do domu? Logika Europejczyka sugeruje, powiedzieć może każdy. Dla Semity natomiast słowo zawiera w sobie wraz z brzmieniem i semantyką to, co dzieje się, co za chwilę stanie się mocą tego słowa. Dlaczego Jezusowi zależy, aby deliberujący w głowach uczeni w piśmie zyskali teraz doświadczenie, greckie oida, tej sprawczości? By zobaczyli Boga, który działa, który przywraca do pełni życia, odblokowuje. Może dlatego, by i oni zapragnęli, pozwolili Mu swoje więzy usunąć, pewni efektu.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.